Powiedz mi, Dolce Anima, co czujesz, kiedy on znika, milczy, nie odpowiada? Czy zaczynasz wątpić w siebie, analizować każde słowo, każdą chwilę? Aniołowie proszą, byś dziś zatrzymała się na chwilę i pozwoliła im przemówić, bo jego cisza to nie jest koniec. To dopiero początek prawdy, którą musisz usłyszeć. Wszechświat widzi wszystko, co czujesz w środku. Zna twoje łzy i wieczory pełne pytań. I dziś przynosi ci wiadomość, która ma moc uzdrowienia. On nie milczy dlatego, że nie czuje. Milczy, bo czuje zbyt wiele i nie wie, jak to wypowiedzieć. W nim toczy się bitwa między sercem, które krzyczy twoje imię, a rozumem, który boi się zaryzykować. I właśnie dlatego jego cisza jest tak głośna, bo każdy dzień bez ciebie to dla niego walka z tym, co niewypowiedziane, ale prawdziwe. Nie jesteś niewidzialna dla jego duszy. On myśli o tobie w ciszy. Wraca do wspomnień, odtwarza rozmowy. I choć nie mówi, twoja obecność jest dla niego żywa, bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Jego milczenie to zbroja, a nie obojętność. Dolce ragazza, jego serce nie przestało bić dla ciebie. Ono tylko nauczyło się chować emocje głęboko, tam, gdzie nikt nie może ich dotknąć. Ale ty dotknęłaś. I właśnie dlatego nie potrafi zapomnieć. Bo coś w tobie obudziło jego prawdę. Aniołowie pokazują mi, że on obserwuje cię z daleka. Czasami w mediach, czasami myślami. Szuka znaków, że może się odezwać, że go nie odrzucisz, że jego obecność jeszcze coś dla ciebie znaczy. A każdy twój gest ma dla niego większe znaczenie niż myślisz. Czasami wydaje się zimny, obojętny, ale wewnętrznie płonie. To nie ty jesteś powodem jego milczenia. To jego lęk przed stratą, przed własnymi uczuciami. On się nie oddalił, bo nie kocha. On się oddalił, bo kocha zbyt mocno i nie wie, co z tym zrobić. Każde jego milczenie to moment, w którym układa w sobie słowa, ale one są zbyt ciężkie, zbyt prawdziwe. I dlatego woli nie mówić nic, niż powiedzieć coś, co może go odsłonić, ale w jego wnętrzu ty już wszystko wiesz, bo dusze nie kłamią, może próbujesz się odciąć. Może mówisz sobie, że zasługujesz na więcej. I to prawda, zasługujesz. Ale nie pomyl ciszy z brakiem miłości, bo aniołowie mówią, że jego miłość wciąż tam jest, ukryta, niezręczna, ale prawdziwa. On cię czuje nawet gdy nie jesteś blisko. Twoja energia zostawiła w nim ślad. Ślad, którego nie da się wymazać ani zagłuszyć. I choć walczy z tym uczuciem, ono jest silniejsze niż on sam.
I właśnie dlatego milczy, bo nie potrafi go zatrzymać. Znasz go lepiej niż ci się wydaje. Widzisz więcej niż inni. I teraz twoim zadaniem nie jest gonić za nim, ale zaufać temu, co już wiesz, bo prawda o jego uczuciach została zapisana w twoim sercu dużo wcześniej niż się poznaliście. Aniołowie proszą cię, abyś nie interpretowała ciszy jako zakończenia. To jest tylko moment zatrzymania, potrzebny, by oboje mogli dojść do siebie. Bo miłość, która ma przetrwać, potrzebuje przestrzeni, by dojrzeć. On nie wie, jak ci powiedzieć, że tęskni, ale tęskni. W spojrzeniu nieznajomych szuka twojej twarzy. W snach wraca do wspólnych chwil. I choć nie odezwał się, każdy dzień bez ciebie coś w nim łamie i buduje jednocześnie. Ta cisza jest chwilowa. Jest jak noc przed świtem. I choć boli, jest potrzebna. Bo tylko w ciszy można usłyszeć głos duszy, a jego dusza, mimo strachu, woła ciebie coraz głośniej. Nie zapominaj, że wszechświat działa subtelnie. Czasem najważniejsze wiadomości przychodzą bez słów. I właśnie tak on mówi do ciebie. Przez energię, spojrzenia, brak obecności, który aż krzyczy. Każda kobieta, która kochała z głębi duszy, wie, że cisza może być modlitwą. A jego cisza jest pełna modlitw o odwagę, o uzdrowienie, o drugą szansę. Ty jesteś tą, która rozbudziła jego serce. Teraz on musi nauczyć się go słuchać, pozwól mu się odnaleźć. Nie przez pośpiech, nie przez pytania, ale przez twoją obecność, która pozostaje. Przez to, że jesteś, choć nie musisz. Przez to, że czujesz, mimo że on milczy. Aniołowie nie przynieśliby ci tej wiadomości, gdyby nie była ważna. To nie jest zakończenie. To jest punkt zwrotny. Miejsce, z którego zaczyna się nowy rozdział. I on właśnie się budzi. Jego serce zaczyna wybijać rytm powrotu. Niech twoje serce nie traci nadziei, bo cisza nie zawsze znaczy pustkę. Czasem to echo miłości, która potrzebuje więcej światła, by wyjść z cienia. A ty jesteś tym światłem. I już teraz wszechświat działa, byście mogli się usłyszeć na nowo. On może nie mówić tego na głos, ale jego ciało już nie potrafi ukryć tego, co czuje. Drży, gdy cię widzi. Unika wzroku, ale potem odwraca się jeszcze raz, jakby chciał zatrzymać twój obraz w pamięci. To nie jest obojętność. To uczucie, które walczy z rozsądkiem. Czasem cisza to jedyny sposób, by nie zdradzić zbyt wiele, bo każde słowo mógłby wypowiedzieć zbyt szybko. A jego serce wie, że miłość do ciebie nie może być rzucona w przestrzeń bez przygotowania.
Ona potrzebuje bezpieczeństwa, odwagi i wiary. Kiedy świat milknie, on myśli o tobie. Późno w nocy, kiedy nikt nie widzi, wraca do wspólnych chwil, tych prawdziwych i tych, które nigdy się nie wydarzyły, ale wciąż żyją w jego wyobraźni. Twoje imię pojawia się jak mantra w jego myślach. Aniołowie mówią, że jego dusza jest w procesie oczyszczania. On nie może się odezwać, bo w środku coś się uzdrawia. Coś, co zostało zranione dawno temu, zanim cię poznał. Ale to właśnie ty jesteś tym światłem, które zaczęło tę przemianę. Nie odbieraj jego ciszy jako braku działania. Czasem największy ruch dzieje się w milczeniu. Tam, gdzie słowa są zbyt małe, emocje budują fundamenty, które przygotowują go na coś większego. Na ciebie. On uczy się siebie na nowo. Twój wpływ był tak głęboki, że zmieniłaś sposób, w jaki postrzega świat. Zaczął zadawać pytania, których wcześniej nie znał, a odpowiedzi wciąż prowadzą go w twoim kierunku, choć jeszcze tego nie rozumie. W jego duszy panuje chaos, ale pośród niego jesteś ty. Obraz spokojny, pełen ciepła. Twoje istnienie daje mu nadzieję, że może istnieć coś więcej niż przeszłość. Że może istnieć miłość, która nie boli, nie rani, nie ucieka. Nie zdajesz sobie sprawy, jak bardzo go poruszyłaś. Wystarczyło jedno spojrzenie, jeden gest, by jego dusza się zatrzymała. A gdy dusza raz rozpozna swoją bratnią część, nie pozwala już zapomnieć, nawet jeśli umysł próbuje. Niektórzy ludzie potrzebują więcej czasu, by dojrzeć do uczuć, a on dojrzewa w tej ciszy. Ona nie jest pustką, jest domem jego przemiany. I kiedy poczuje, że może wrócić, zrobi to nie z niepewności, ale z pełną gotowością, by cię kochać. Aniołowie ostrzegają, nie szukaj znaków w jego słowach, bo mogą być mylące. Szukaj ich w swojej intuicji. To tam znajdziesz prawdę. Bo twoje serce wie więcej niż jakakolwiek rozmowa. Ono czuje to, czego on nie potrafi wyrazić. On próbuje udawać, że wszystko jest w porządku, że nic się nie dzieje. Ale jego dusza płacze w ciszy. Każdy dzień, w którym się nie odzywa, to walka między tym, czego pragnie, a tym, czego się boi. A ty jesteś jego największym pragnieniem. Nie znaczy to jednak, że masz czekać w nieskończoność, masz wzrastać, masz błyszczeć, bo jego powrót nie będzie odpowiedzią na twoje czekanie, ale na twoją przemianę. Kiedy staniesz się całością, on to poczuje i wtedy wróci. Wszechświat już działa. Spotykacie się w snach, w myślach, w przypadkach, które nie są przypadkowe. Wszystko to jest przygotowaniem do momentu, w którym spotkacie się naprawdę. Nie tylko oczami, ale duszami.
Czasem musimy zniknąć z czyjegoś życia, żeby ta osoba mogła zrozumieć, co naprawdę straciła. Ale ty nie zniknęłaś. Ty się przekształcasz. Jesteś w procesie, który doprowadzi cię do miejsca, gdzie żadna cisza nie będzie już potrzebna. Nie porównuj się do innych. On nie czuje tego, co czuje do ciebie z nikim innym. Ty jesteś inna, wyjątkowa. I właśnie dlatego jego dusza nie może o tobie zapomnieć, bo ty zostawiłaś ślad, który nie znika. Aniołowie mówią, że twoja obecność była dla niego lustrem. Pokazała mu jego lęki, pragnienia i to, czego nigdy nie chciał widzieć. Ale teraz zaczyna to akceptować. I w tej akceptacji rodzi się odwaga. Odwaga, by znów cię odnaleźć. Twoje imię wibruje w jego sercu jak nuta zapomnianej melodii. Zna ją, ale nie pamięta skąd. A kiedy znów cię zobaczy, rozpozna. Nie będzie musiał nic mówić. Jego oczy powiedzą wszystko. Nie złość się na jego milczenie. Podziękuj mu w myślach, bo dzięki niemu ty też wzrastasz. Dzięki niemu uczysz się kochać siebie, ufać swojej ścieżce i nie szukać potwierdzenia. Tam, gdzie jest cisza. Twoje światło świeci nawet wtedy, gdy on nie patrzy. A może właśnie dlatego wróci. Bo nie znajdzie nigdzie indziej takiej ciszy, która mówi więcej niż tysiące słów. Ciszy, w której byłaś ty, prawdziwa, obecna i pełna miłości. A jego dusza nigdy nie przestanie za tym tęsknić. Dziękuję ci z całego serca, że byłaś tu dzisiaj i otworzyłaś się na to przesłanie. Jeśli poczułaś, że słowa, które usłyszałaś, były skierowane właśnie do ciebie, zostaw w komentarzu liczbę 1111. To znak dla wszechświata i aniołów, że twoja dusza odebrała wiadomość. Zachęcam cię, byś dołączyła do naszej duchowej przestrzeni. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, klikając dzwoneczek. Każde kolejne przesłanie anielskie może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, by zrobić następny krok na swojej ścieżce miłości. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie początkiem przemiany. Nie bój się już tej ciszy. Nie traktuj jej jako brak, ale jako czas przygotowania na coś większego. To, co twoje, już do ciebie zmierza. A ty jesteś gotowa, by to przyjąć. Nie zapominaj, twoje światło jest darem. Twoje serce ma moc przyciągania wszystkiego, co piękne, prawdziwe i trwałe. Nie ustawaj w wierze, nie gaś w sobie nadziei. Najpiękniejsze historie miłosne zaczynają się tam, gdzie dusza mówi tak, nawet w ciszy.